Siemano, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale z G4. Dzisiaj testujemy sobie dalej skrzynki z Armory. Testowałem sobie już naklejeczki, czarmy. To jest skrzyneczka Ascent Gallery również. No i co? Lecimy dalej. Mamy tutaj nowy tryb Cougar. I dzisiaj będzie skrzynka kilowata. Czy w kilowacie są kosy? Oczywiście. Czy Cougar będzie kosztował $1 000 000? Oczywiście. 623. No to przyda mi się coś tutaj wydropić fajnego, mam nadzieję, na zwykłym trybie. Bo jednak Cougar kosztuje połowę tego, co mam. Ale oczywiście sobie zaraz zdobędziemy więcej. Kodzik LooKass oczywiście 5% bonusu do dodawania i skrzyneczka Milspec na start, także polecam. No i co, zobaczmy sobie dzienną skrzyneczkę. 5 godzin. What? No to nie będzie dziennej skrzyneczki. Nagrywam to rano. Siadam w sumie do nagrywek chyba 3 odcinków, więc będą one na weekend, bo w weekend mnie nie ma. I świetnie, no już myślałem, że ten Fire Serpent wyleci, ale Fuel Injector też mega drop 1000 ciszy wpada, więc jest to genialne. Genialny tutaj buścik mojego balansiku, co mnie bardzo cieszy. Jak wiecie, w bitwach zadali też nowy tryb terminal, który też dzisiaj będę na pewno testować. Chociaż wiadomo, mój underdog, którego uwielbiam, też na pewno się pojawi. No my sobie przejdźmy już do skrzynki kilowata, w której jest fajny akacz, fajna wupka, która, no widzicie, tutaj Factory New StatTrak 1400 kosztuje, Factory New 600, także nie jest to za drogi skin. No tej akacz dwa razy droższy za Factory New. To pokazuje, który z tych skinów dwóch jest droższy. Mamy tutaj nawet skina do Zeusa, który jest różowy, także jest to chyba jedyny różowy skin do Zeusa na ten moment. No i co, otwórzmy sobie razy 3 tą skrzyneczkę kilowata. Aha. Jakiś chyba słaby stan, bo taka ciemna się wydaje. A, Battle Scar. Przez chwilę się tak cieszyłem, że o kurde, ale super drop. Znaczy, no szansa jest naprawdę bardzo mała. I ja to wykorzystałem, żeby dropnąć. Równie dobrze, a jednak nie. No ale kurde. Come on. Świetny dropik. Ciekawe, czy była dostępna. Już się nie dowiem, bo ją sprzedałem. Mogę mi nie sprzedawać. No cóż. Bywa, bywa i tak. Bywa i tak. A my sobie otwieramy dalej. No i kurde, powiem wam, że kiepsko, kiepsko ta skrzynka oddaje. W tym drugim otwarciu. Uuu, tutaj fajnie. USP. Chief Breaker. 31 zł. No, na plus. Lekki plusik, gdyby coś fajniejszego mi wyleciało. Okej, drugi raz będzie Battle Scar. Czy teraz może jakiś lepszy stan? Field tested, ale ta WP dropi, ty jest dostępna. O.
Ham, ham, ham. Ciekawe rzeczy. Ciekawe rzeczy. Na razie sobie ją zostawmy. Przejdźmy do dalszego otwierania. Dwa razy obrzyn i tutaj Tech 9 Slack w StatTraku. No ten obrzyn w Factory New StatTrak 27 zł. Nice. Wszedłem na 0. Ile jest na takiego Factory New StatTrak? 0,5%, okej. Że najmniej to jest na Field Tested. Ja, czy nie wyleciał mi czasem przed chwilą Field Tested też. No otworzymy sobie Cougar, ale nie. My teraz gramy inaczej. Cougar będzie otworzony. Tylko zrobimy sobie tak, że wejdziemy sobie skrzynkę, damy sobie ją, damy sobie ten tryb. Chociaż chcę dwie, nie chcę dwóch. Dajmy sobie na trzech i dajmy sobie Undera. Tutaj terminal ani point rush nie da się, ale underdoga jak najbardziej można. Przewalam sobie boty, niech się dzieje wola nieba, nie? Dobra, nos wydmuchany. Kogo my tu mamy? Mamy Arnolda i mamy Chada. No dobrze. Dobrze. Och, kurde. Proszę. Rozumiecie to? Ile ten Cougar to jest po prostu coś niesamowitego i one są dostępne. Znaczy pewnie jest tylko jedna z tych kos. O, damn. No to jak tak mi idzie. <laughs> No to nieźle. Czyżby terminal? Spróbujmy terminal. Kurde. Ale że każdemu wyleciała kosa, to jest niesamowite, naprawdę. Że dałem ten tryb akurat, bo gdybym nie dał, to wygrałby oczywiście. No, na normalnym trybie to wygrałby tutaj nasz kolega. Tam był czat chyba. Wydropił. Okej, tutaj spokojniej. Widzę. Rzeczywiście bardzo spokojnie. I teraz najważniejsza skrzynka. Nie! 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 Fuck! Ja, no nie, no nie, no nie, no nie. Kurde, ale to było. Imagine, gdybym ja wydropił to, on to.
Ja pierdzielę, co się dzieje w ogóle na tym trybie. Na tym kugarze, nie? Bo terminal to mnie udupił, ale... O, come on. Come on. Kurde, kusi jeszcze jedną zrobić taką bitwę. Na Underze. Na dwóch. Czy na trzech? Na trzech. Próbuję. To, co robię, jest głupie. Nie róbcie tego w domu, ale... Jolo. Jolo, no ten tryb jest genialny, no. Kurde, te kosy, ich jest tak dużo. Zobaczcie, ich jest tak dużo, że one po prostu wylatują. O nie. O nie. Czemu dałem Undera? Czemu ja dałem Undera? Proszę, trafcie jakieś kosy teraz. Jak trafcie kosy, to wygram. Kosy. Oboje trafcie kosy. Nie, no. Ajajaj. Trzy koła. <laughs> Nieźle. Nie no, te skrzynki na tym trybie to jest po prostu kino takie, że nie wiem. Jest takie kino. Dajmy sobie, wrzućmy tam WP tam. Jolo. 210. Ach, co to za digielek jest? Midnight Storm Battle Scarred jest taki drogi? Nie wiem, co to jest za skin, ale aż on kosztuje aż tyle? Przepalmy sobie tutaj te tańsze naklejeczki jeszcze. O, i to fajnie oddało. Szkoda, że tak poprzedni kontrakt nie oddał, bo bym był zarabasem. No cóż, ale wyszło inaczej, także dzięki za oglądanie. Łapka w górę, sobie komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, pa, yo.